Witam się z Wami serdecznie na kolejnej części nauki rysowania, wyliczania diamentu numerologicznego. Dzisiaj mamy <clears throat> Zosię. Datę urodzenia 15 maj 1971 rok. Nie będę Wam już tłumaczyła, jak się dodaje, bo można się cofnąć i nauczyć. W każdym razie suma daty urodzenia Zosi to jest 29. 29 po dodaniu daje nam jedenastkę, mistrzowską jedenastkę. I teraz tak. W pierwszy kwadracik wpisujemy miesiąc, czyli piątkę. Drugi to jest dzień, 15. Sumując daje nam szóstkę. I później rok 1971, sumujemy. 1 dodać 9 to jest 10, plus 7 17 i 1 to jest 18. 18 sumujemy, mamy dziewiątkę. Zosia jest zodiakalnym bykiem, czyli ma silną osobowość. Silną osobowość również ma dzięki mistrzowskiej jedenastce, bo są tu dwie energie męskie, dwie jedynki. Aczkolwiek Zosia może wibrować <clears throat> w sumie tej jedenastki, czyli w dwójce. Nie powinna, ale może. Przy mistrzowskich liczbach właśnie tak się może zdarzyć. Co obliczamy dalej? Dalej obliczamy klucz wcielenia duszy, czyli drugą bardzo ważną liczbę, która jest dla nas taką przeszkodą, którą musimy pokonać w życiu, by dojść do tej swojej liczby z drogi życia, czyli w przypadku Zosi do mistrzowskiej jedenastki. Klucz wcielenia duszy To jest suma miesiąca i dnia, czyli dodajemy 5 maj plus 15 tu na górze diamentu. Jak mówiłam w pierwszym odcinku, dodajemy pełne liczby, czyli plus 15, co daje nam 5, 15 daje nam 20. 2 plus 0 daje 2. Zosi klucz wcielenia to jest dwójka. Dwójka. I to jest właściwie najgorszy z możliwych kluczy wcielenia, bo dwójka to jest w kluczu, to jest liczba ofiary. Klucz wcielenia duszy, jak to Wam wytłumaczyć, daje nam zawsze negatywną stronę danej liczby. Czyli Zosia musi przezwyciężyć tę swoją dwójkę, przewalczyć w tym wcieleniu, by dojść do swojej mistrzowskiej jedenastki. Czyli musi przepracować ofiarę. Co to znaczy? Ta dwójka to jest niepewność, to jest poczucie bycia niższym, to jest stawianie nas w sytuacjach bardzo trudnych, w sytuacjach dokonywania wyboru, a nawet jeżeli dokona się jakiegoś wyboru, to ta sytuacja obraca się przeciwko nam. To jest dawanie z siebie wszystkiego dla innych. I wychodzi się na tym niedobrze, niestety, bo to jest jakby oddanie się całkowicie drugiej osobie, drugim osobom, innym, poświęcanie siebie, maksymalne poświęcanie siebie. Plus, tak jak mówiłam, sytuacje pojawiają się nie wiadomo skąd, gdzie właśnie przechodzimy taką próbę, ale w dzieciństwie jest bardzo, bardzo to trudne, bardzo ciężko jest sobie z tym poradzić, jeżeli ma się dwójkę w kluczu. Także jeżeli mamy dziecko, które ma dwójkę w kluczu, trzeba szczególnie zwrócić szczególną uwagę na to dziecko, bo ono będzie potrzebowało od nas dużego wsparcia. Kolejną liczbą formującą nas od dziecka jest liczba pierwszego wyzwania. Pierwsze wyzwanie obliczamy różnicą dnia i miesiąca. Już w liczbach pierwszych, czyli 6 minus 5 równa się 1. Jedynka w pierwszym wyzwaniu. W pierwszym wyzwaniu oznacza ta jedynka, że zaburzona była od małego dziecka Zosi, <clears throat> małej Zosi. Zaburzona energia męska, zaburzona energia ojca. Może ojciec był jakimś despotą, może był jakimś tyranem. Więc Zosia w dorosłym życiu i w wieku młodości będzie prawdopodobnie przyciągać do siebie takich mężczyzn, którzy będą się na niej wyżywali. I to będzie podwójnie trudne, ponieważ tutaj ma właśnie tę dwójkę w kluczu wcielenia, tę dwójkę ofiary. Ma też tutaj piątkę, <clears throat> która jest liczbą, jak wiecie, liczbą wolności, niezależności. Jest liczbą chęci smakowania życia, ale również takiego szaleństwa, braku rozsądku. Może w tej pierwszej części diamentu formującego może oznaczać jakąś szybką ciążę, szybkie zajście w ciążę, niecierpliwość, dużą emocjonalność, przeżywanie bardzo, bardzo mocno każdej sytuacji. Bo piątka to też emocje, piątka to też uzależnienia, więc Mając niepewien wzorzec ojca, ofiarę jako dwójkę i emocjonalność piątki, w młodym wieku można popaść też w jakieś takie niefajne towarzystwo czy niefajny związek, który też będzie miał wpływ na nasze dalsze życie. Bo ta piątka daje tutaj nam taką trochę nieodpowiedzialność, trochę szaleństwo i przede wszystkim bardzo mocną chęć bycia wolnym. A z kolei dwójka ją zamyka. Dobrze, teraz przejdźmy może do drugiego wyzwania. Drugie wyzwanie to jest różnica dnia i roku. Czyli od liczby większej odejmujemy mniejszą. Nie ma znaczenia, co gdzie stoi, bo jak od 6 odejmiemy 9, to będziemy mieli minus 3, a i tak bierzemy liczbę bezwzględną. Od 9 odejmujemy 6, mamy 3. To jest trójka w drugim wyzwaniu. To jest pierwsze wyzwanie, drugie i trzecie wyzwanie. Jeżeli nie oglądaliście, obejrzyjcie wcześniejsze odcinki dotyczące diamentu. Trójka to jest maska. Trójka to jest artysta, jak wiecie. Artysta, który ma zdolność zakładania masek. I ta trójka mówi o tym, żeby Zosia nie zakładała maski, żeby była sobą, przestała grać i nie była sztuczna. Ta trójka właśnie <clears throat> to oznacza. Aczkolwiek jest to tylko wyzwanie, byłoby gorzej, gdyby ta trójka była w kluczu wcielenia. Wtedy byłby to program na całe życie, z którym dana osoba, z którym przyszłoby walczyć danej osobie posiadającej trójkę w kluczu wcielenia, czyli ta maska byłaby nałożona cały czas.
Trzecie wyzwanie, najważniejsze wyzwanie, ważniejsze od drugiego, które działa mniej więcej do 57 roku życia, które można przewalczyć, z którym można sobie poradzić, które właściwie trzeba przewalczyć. To jest różnica pierwszego i drugiego wyzwania, czyli 3 odjąć 1, mamy 2. No i co my tu mamy? W wyzwaniu, które działa na Zosię do 57 roku życia, co my mamy? Mamy kolejną dwójkę, czyli tendencję do wchodzenia w rolę ofiary, rezygnację z siebie. Zosia nie może myśleć, że sama sobie nie poradzi. Musi odbudować swoją moc. Musi poczuć, że zasługuje na wszystko. Musi sama sobie dawać prezenty, siłę, moc. Musi również wejść bardziej w rolę, w energię kobiecą, dać się sobą zaopiekować i pomyśleć od czasu do czasu, że nic nie musisz. Nie musisz się poświęcać z klucza wcielenia, nie musisz się poświęcać z dwójki w trzecim wyzwaniu, ale zacząć robić coś dla siebie. Ok. Teraz mamy, tu na górze są dekoracje. <clears throat> To jest pierwsza dekoracja, to jest druga dekoracja, trzecia i czwarta. Drugą dekorację obliczamy sumą dnia i miesiąca z podliczb, czyli 15 dodajemy do 18. 15 dodajemy do 18. Mamy 33, co daje nam sumę 6. Zaraz o tym powiem. Wyliczymy teraz trzecią dekorację. Trzecia dekoracja to jest suma pierwszej i drugiej dekoracji, czyli z podliczb 20 Dodać 33, czyli z liczby poprzedzającej nasz wynik, daje nam to 53 i daje nam to ósemkę. Czwartą dekorację obliczamy z sumy miesiąca i roku, czyli 5, już chciałam dodać 18, 5 plus 18 daje nam 23, suma daje nam piątkę. Te kółeczka, jak mówiłam na wcześniejszych odcinkach, to są punkty zwrotne w życiu Zosi. I teraz policzymy punkty zwrotne. Pierwszy punkt zwrotny <clears throat> to jest 36, tak jest przyjęte. 36 minus liczba pierwsza z drogi życia, czyli bierzemy tę dwójkę, nie jedenastkę, tylko dwójkę. Mamy 34. W to kółeczko wpisujemy 34. Muszę chyba jakieś większe kartki przygotowywać. Drugi punkt zwrotny to jest ten wynik 34 plus 9, plus 9 lat. Mamy tutaj <clears throat> sumę 43. 43. Trzeci punkt zwrotny to jest 43 plus 9, 52. Teraz tak. Zosia w wieku około 34 lat weszła w dekorację liczby 6. 6 z 33, czyli z liczby mistrzowskiej.
Czyli co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że Zosia miała wtedy dobry czas na zakładanie rodziny, na znalezienie związku, na zbudowanie domu, zbudowanie jakiegoś takiego ciepła rodzinnego. To było 9 lat, kiedy były dobre warunki, sprzyjające warunki właśnie do parowania, do założenia rodziny, do poznania kogoś w swoim życiu. Ale mamy tu również 33, która jest liczbą mistrzowską. Liczbą mistrzowską takiej uniwersalnej miłości. Również mamy u Zosi osiemnastkę. Osiemnastka to jest misjonarz od wielkich spraw. To jest jakby służba. Służba ludziom, służba społeczności, społeczeństwu, <clears throat> również rodzinie, bo mamy tutaj szóstkę. Więc co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że w tym okresie Zosia być może za bardzo poświęcała się rodzinie, związkowi i poprzez swoją dwójkę z klucza być może była wykorzystywana w jakiś sposób przez inne osoby. W wieku 43 lat Zosia weszła w ósemkę. Ósemka liczba finansowa, czyli był to czas między 43 rokiem życia a 52 rokiem życia. Być może czas budowania jakiegoś zaplecza finansowego, dobry czas na zarabianie pieniędzy, na stworzenie czegoś, jakiegoś biznesu, czegoś takiego, również jakąś zmianę domu, zmianę mieszkania. Dobry czas na sprawy materialne. W wieku 52 lat Zosia weszła w piątkę. Piątkę, czyli liczbę wolności. Wolności, niezależności.
smakowania życia we wszelakiej formie. W związku z czym, co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że Zosia prawdopodobnie w tym czasie od ukończenia 52 roku życia, mniej więcej, zaczyna odzyskiwać swoją własną wolność. Być może uda jej się przezwyciężyć tę dwójkę z głównego wyzwania. Być może uda jej się pokonać ofiarę z dwójki, z klucza i stać się prawdziwą jedenastką, bo jest ku temu czas, żeby cieszyć się życiem, żeby się bawić, żeby podróżować, bo piątka to też podróże, żeby korzystać dla samego siebie, nie dla innych, przestać poświęcać się innym. I jeszcze obliczymy sobie, w jakim roku osobistym jest teraz Zosia. Rok osobisty obliczamy, dodając klucz wcielenia, czyli dwójkę, do bieżącego roku, czyli 2025. 2 plus 2 to jest 4, plus 2 to jest 6 i 5 to jest 11. Sumując, mamy 2. Zosia jest teraz w numerologicznym osobistym roku pierwszym. Natomiast mimo że jest rok 25, to Zosia dopiero 15 maja wejdzie w dwójkę. 15 maja 2025 roku Zosia wejdzie w dwójkę. W tej chwili jest w jedynce. Jedynka to jest początek, to są jakieś nowe możliwości pojawiające się na drodze Zosi.
Zaczynanie wszystkiego, co nowe. Natomiast od maja, 15 maja około wejdzie w dwójkę. Co to znaczy? To znaczy, że Zosia będzie miała szansę poznać jakiegoś fajnego mężczyznę. Biorąc pod uwagę fakt, że jest w piątce, więc będziemy mogli powiedzieć, że będzie być może fajnie się bawić przez najbliższy rok, począwszy od 15 maja do 15 maja 2026 roku. Powinna się rozglądać, być czujna, bo może pozna jakiegoś fajnego, wartościowego mężczyznę, gdzie ten związek no, nie będzie może tylko romansem, ale okaże się jakimś takim poważniejszym związkiem. <clears throat> Co jeszcze? Jeszcze tutaj mamy z roku dziewiątkę, tak jak mówiłam, z osiemnastki. Zosia ma tutaj, tutaj ma osiemnastkę i tu ma osiemnastkę. Te osiemnastki oznaczają właśnie, to jest misjonarz od wielkich spraw. Służba ludzkości, służba innym, więc teraz Zosia ma szansę na odnalezienie się w tej swojej jedenastce, na pomaganie innym, dawaniu innym poczucia miłości i wiary w siebie. Również jedenastka, dar jasnowidzenia. Teraz będzie coraz silniejszy, coraz silniej będzie wibrowała w jedenastce, więc to też jest jakaś wskazówka, jakiś kierunek, w jakim Zosia mogłaby pójść. Dobrze, to już jest wszystko na temat diamentu dzisiejszego z dwójką w kluczu. Ta dwójka w kluczu jeszcze niestety mówi o tym, żeby jeśli chodzi o kobietę, to mogą być problemy związane z narządami rozrodczymi w późniejszym wieku, z piersiami, więc trzeba się częściej badać, a przede wszystkim trzeba wyjść z tej dwójki, trzeba wyjść z roli ofiary. Jeżeli wyjdziesz, staniesz sama ze sobą wolna, piątkę masz. Stań się wolna, stań w tej swojej jedenastce. Nie bądź ofiarą. Nie rezygnuj z siebie. Zacznij stawiać siebie na pierwszym miejscu. Jesteś silna, jesteś silnym bykiem. Dwie jedynki tu na ciebie czekają, więc trzymam kciuki, odbuduj swoją moc i tyle. Dziękuję, że byliście, że oglądacie. Następnym razem postaram się zrobić również jeszcze jakiś przykład z ciekawego diamentu, z rysowania ciekawego diamentu. Zasubskrybujcie, dajcie lajka, dajcie komentarz. Być może już po tych kilku odcinkach z rysowania diamentu coś tam będziecie potrafili już sobie wyliczyć. Oczywiście jest to bardzo szeroka wiedza, zwłaszcza jeżeli chodzi o podliczby. Tutaj staram się za każdym razem, żeby było coś nowego, żeby coś nowego się pojawiało. Generalnie no, bardzo ważny jest ten pierwszy cykl i jeśli mamy tą dwójkę tutaj, to mogę powiedzieć, że jest przechlapane. <laughs> Ale można sobie z tym poradzić, można naprawdę dać radę, bo wszystko nas czegoś uczy i ma nauczyć. Dobrze, spotkamy się następnym razem przy jakimś kolejnym ciekawym diamencie. Ściskam Was serdecznie i do usłyszenia. Pa!